Polacy, Polacy, mamy maj. Dookoła zieleń. Fotosynteza, słońce świeci, chlorofil zawarty w roślinach, ta zielenina pozwala roślinom pochłaniać z atmosfery dwutlenek węgla. Dwutlenku węgla w atmosferze jest bardzo mało. To jest 0,05%. Gaz śladowy. Dlaczego jest tak mało dwutlenku węgla? Ponieważ ten dwutlenek cały czas jest pochłaniany przez rośliny. Ale komunistyczna firma Unia Brukselska wymyśliła sobie dekarbonizację. Wymyśliła, że rzekomo dwutlenek węgla zagraża istnieniu planety. Tacy są mądrzy, tacy filozofowie. No czarny lud po prostu kolejny. Dwutlenek węgla. Kiedyś komuniści twierdzili, że stonka ziemniaczana była zrzucana przez Amerykanów na teren Polski, by zniszczyć polskie rolnictwo i wywołać głód. A dzisiaj komuniści z Brukseli wymyślili dekarbonizację. Wbijają nas, Polaków i inne narody w Europie w poczucie winy, że my żyjąc, wydychając dwutlenek węgla, przyczyniamy się do likwidacji planety. Jest to kompletna bzdura, jest to tylko pretekst do niszczenia, do ludobójstwa, do wyciągania z nas pieniędzy. No Polacy, zacznijcie myśleć, no okazuje się, że nie mamy naukowców w Polsce, bo gdyby byli naukowcy, to po prostu by ogłosili na zasadzie listów otwartych, odezw, jakichkolwiek form i zaprzeczyliby temu obłędowi, który płynie z Unii Brukselskiej. Natomiast wokół tego panuje cisza. Media oczywiście, media usłużne, no to są tylko tuby propagandowe, mediów to praktycznie nie ma w Polsce. Ja jestem medium, bo mówię, co myślę i nikt mi tego nie zabroni. Natomiast pozostali milczą. Oni przytakują Unii, że dwutlenek węgla jest straszny, a to jest bzdura. Te rośliny wszystko pochłoną. Jeśli nawet dwutlenku węgla byłoby dwa razy więcej w atmosferze, to one i tak by się uporały przez rok, przez dwa, przez trzy. Dlatego Polacy, dodatkowa jeszcze atrakcja jest taka, że Unia chce pieniądze za to, że my wydychamy dwutlenek w postaci jakichś opłat. Tak jakby opłata zapłacona przez statystycznego Polaka za to, że wydycha dwutlenek węgla, tak zwany ślad węglowy, indywidualny, tak jakby uiszczenie tej opłaty mogło cokolwiek zmienić. W tym absurdzie oczywiście, bo to jest cały czas absurd. Więc mamy do czynienia z oszustwem propagandowym, z rozbojem finansowym na skalę europejską, na skalę kontynentu. Dlatego wyjście z Unii to już nie ma być pytanie, to ma być po prostu jak najszybsze działanie, by przeprowadzić referendum i opuścić to niebezpieczne miejsce. Bo jeśli nie przeprowadzimy polexitu, Polacy, to nas zniszczą do zera. Między innymi obsesją na tle dwutlenku węgla, który jest gazem pożytecznym i bez którego nie będą wegetować i plonować roślinki. Michał Klimaszyk z Poznania.